Cześć wszystkim! W dzisiejszym materiale wideo chciałbym kontynuować omówienie moich poczynań treningowych. Materiały wideo są uzupełnieniem treści, które zamieszczam na blogu. Treści o charakterze wpisu są zdecydowanie bardziej rozbudowane, szczegółowe, dlatego zachęcam osob-, osoby, które chcą przeczytać o moich programowaniach, o moich periodyzacji. Zapraszam bezpośrednio na bloga. Plan treningowy, y, który omawiam, realizowałem połowicznie podczas okresu zamkniętych siłowni, gdzie trenowałem jeszcze trzy razy w tygodniu, lecz po otwarciu siłowni zmodyfikowałem ten plan na cztery dni treningowe. Standardowo trzy jednostki treningowe obudowałem wokół głównych bojów lub ich wariacji, a jeden trening wtorkowy właśnie poświęciłem na akcesoria i z założenia był to lekki trening. Jako główne boje w tym, w tym planie wykonywałem martwy ciąg sumo, wyciskanie leżąc z łańcuchami, chwytem bierkomicznym oraz przysiady low bar. Przysiady low bar bez pasa rozpocząłem od obciążenia sto siedemdziesiąt kilogramów na pięć powtórzeń, by zakończyć z rekordem dwieście dziesięć kilogramów na trzy powtórzenia również bez pasa. W pierwszym tygodniu odczuwałem jeszcze zmęczenie spowodowane zbyt dużą objętością z poprzedniego planu, dlatego moja dyspozycja w pierwszym tygodniu nie była zbyt dobra, jednakże wraz z kolejnymi tygodniami odczuwałem większą świeżość i większą siłę w nóg. Objętość z poprzedniego planu tak również miała efekt w postaci, niepożądany efekt w postaci bólu kolan. Moja, mój, moja prawa noga, mój prawy mięsień czworogłowy był znacznie przeciążony, przez co odbijało się to na kolanie i powodowało to ból. Mimo wszystko udało się zało- wykonać założoną progresję. Wyciskanie leżąc wraz ze zmianą siłowni zmieniałem również łańcuchy, które używałem do wyciskania. Na prywatnej siłowni mój łańcuch waży maksymalnie piętnaście kilogramów, gdzie realnie jest to około dziesięć kilogramów, a na siłowni łańcuchy ważą od piętnastu kilogramów na dole do dwudziestu pięciu kilogramów na górze. Przez co musiałem dostosować obciążenie, które zakładałem na sztangę. Tak więc sto czterdzieści kilogramów na sześć powtórzeń było w pierwszym tygodniu, a w pie-, ostatnim tygodniu udało mi się wycisnąć sto pięćdziesiąt kilogramów na dwa powtórzenia. Ten wynik to mój rekord w tej wersji. Udało mi się dołożyć jedno powtórzenie oraz dwa i pół kilograma w tej wersji wyciskania. Martwy ciąg sumo. Rozpoczynam od obciążenia dwieście dwadzieścia kilogramów na trzy powtórzenia, by zakończyć ten blok na dwieście pięćdziesiąt kilogramów na jedno powtórzenie. Ten wynik również jest moim rekordem na jedno powtórzenie, chociaż nie był maksem.
Do momentów, gdzie wykonywałem treningi na prywatnej siłowni, wykonywałem martwy ciąg sumo z miękką, z, na miękkiej sztandze, która dosyć dobrze się fajnie naciągała. Mogłem wygenerować siłę z dołu. Jednakże po zmianie sztangi siłowni muszę tej umiejętności nauczyć się na nowo, być może zmodyfikować yy, rozstaw stóp, jednakże muszę mieć na uwadze moją budowę biodra, która jest niekorzystna do martwego ciągu sumo. Mimo wszystko wynik dwieście pięćdziesiąt kilogramów na jedno powtórzenie jest dla mnie satysfakcjonujący. Ogólnie też z całego planu jestem zadowolony, gdyż każdy rekord, w, gdyż każdy bój, główny bój, wariacja boju, yy, zakończyła się rekordem powtórzeniowym bądź yy, obciążenia. Oprócz dolegliwości kolana yy, towarzyszyły mi yy, dolegliwości obręczy barkowej po przejściu na przysiad ze sztangą nisko. Na blogu wskazałem, w jaki sposób yy, postępuję, by pozbyć się dolegliwości bólowych bądź braku mobilności w obręczy barkowej do przysiadu low bar. Jeśli miałbyś pytania odnośnie moich poczynań lub chciałbyś skonsultować swoje treningi bądź programowanie, zachęcam do komentowania bezpośrednio na blogu. Tam możesz liczyć na moją pełną odpowiedź. Dzięki za obejrzenie, cześć!